Witamy Was w materiale dokumentalnym poświęconym obaleniu teorii istnienia duchów. Przedstawimy kilka argumentów, które zmienią Wasz światopogląd, jeśli wierzycie w duchy. Czy można spotkać ducha w zupełnie nieoczekiwanym momencie? Oczywiście, że nie. Przechadzając się przez miasto jest to niemal niemożliwe. Przecież jest tyle latarni, z których wydostaje się tyle światła, samochodów, które wydają duży warkot oraz budynków, które tworzą obraz miejskiej dżungli. W takich miejscach nie może przydarzyć się nic nadprzyrodzonego. Cmentarz jest to miejsce spoczynku wielu osób, które od nas odeszły. W takim miejscu raczej nie powinny dziać się żadne nadprzyrodzone rzeczy, ponieważ dla ludzi o różnych wyzwaniach jest to miejsce święte. W tym miejscu prędzej może spotkać nas krzywda ze strony żywych ludzi niż umarłych. Podczas zakupów w markecie skupiamy się na produktach kupowanych przez nas. Nie spodziewamy się często w takim momencie paranormalnych zjawisk, co jest zdrowym myśleniem. Różne rzeczy mogą się stać w marketach, ale spotkanie istoty zaświatów raczej nie wlicza się do normy. Kiedy poruszamy się samochodem, trzeba ciągle kontrolować jezdnię. Nie możemy rozpraszać się obiektami, które są dookoła nas. Coś przebiegło przez ulicę? Na pewno to było jakieś zwierzę. Może kot, wiewiórka albo inne stworzenie, ale nie na pewno zbłąkana dusza. Po powrocie z pracy często jesteśmy zmęczeni i myślimy tylko o położeniu się w swoim łóżku. Gdy człowiek jest zmęczony, może nie myśleć trzeźwo, przez co możemy mieć przewidzenia. Ale przecież przewidzenia nigdy nie są prawdziwe, tylko są wytworami naszej wyobraźni. Nieprawdaż? Stacje benzynowe przede wszystkim zaopatrują nas w paliwo do naszych samochodów. Również w sklepiku przy nich nie tylko możemy zapłacić za benzynę, ale też zakupić przekąski. Miejsce to jest uznawane za bardzo bezpieczne, ponieważ jest tam monitoring oraz obsługa, która zadba o stację. Nie zdarzają się tam wydarzenia, o których mogłyby rozpisywać się media na całym świecie.
W trakcie wykonywanej przez nas pracy staramy się angażować w nią całą naszą siłę. Wypadków podczas pracy jest bardzo dużo, ale poza nieszczęściami, które były, są i będą obecne na świecie, często zdarzają się przez brak uwagi oraz zachowania zasad bezpieczeństwa. Żaden wypadek nie zdarzył się przez ingerencję sił z zaświatów. Przecież jest to niemożliwe. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym materiale. Dziękujemy za uwagę oraz życzymy potwornego Halloween.